Były trener Lecha Poznań oficjalnie nowym selekcjonerem reprezentacji Polski. Czesław Michniewicz podpisał umowę do końca 2022 roku. I to właśnie on przygotuje polską kadrę na najbliższy mecz barażowy.
No na pewno trener, który potrafi się przygotować pod konkretnego przeciwnika, trener, który nie boi się pracy, trener, który stawia na przygotowanie pod konkretnego przeciwnika, trener analizator. No nie ulega wątpliwości, że on będzie o Rosjanach, o nich tu mówimy, tak? To on będzie wiedział wszystko, czego tylko się można dowiedzieć i różnymi kanałami będzie ściągał te informacje, więc będzie przygotowany bardzo dobrze.
Wokół wyboru nowego selekcjonera w mediach przez ostatnie tygodnie panowało wielkie zamieszanie. Wielu desygnowało do tej roli Adama Nawałkę. Ostatecznie jednak Cezary Kulesza podjął inną decyzję.
On pokazał, że w meczach, których z góry stał na straconej pozycji, jak choćby w młodzieżówce z Portugalią, czy z Włochami, czy z reprezentacją Rosji, potrafił znaleźć sposób na wygranie jednego meczu czy dwóch meczu i myślę, że to jest taka szansa, której jest w stanie podołać. Będziemy mu kibicować i życzymy, żeby polska reprezentacja przeszła te mecze barażowe i żeby zagrała na Mistrzostwach Świata.
Mecz z Rosją reprezentacja Polski zagra 24 marca. Michniewicz ma zatem niecałe 2 miesiące na przygotowanie się do pojedynku, który może zadecydować o jego dalszym losie jako selekcjonera.
Spełniają się dzisiaj moje marzenia, żeby zostać kiedyś trenerem reprezentacji. To się dzisiaj dzieje. Jestem bardzo wzruszony, ale też bardzo pozytywnie nastawiony do swoich obowiązków, które będą mnie czekały odnośnie tego, co się wydarzy w najbliższym czasie.
Presja na nowym selekcjonerze będzie spora. Do tego jednak Czesław Michniewicz jest przyzwyczajony.